Cześć, witajcie, to ja Luna, jeden z pet shopów, no z naszych filmików, choć było ich mało, prawdopodobnie nie oglądacie. No, znaczy, no nie wiem. No, musimy się pożegnać z kanałem. Teraz ja chodzę do szkoły muzycznej, teraz będę miała egzaminy i muszę powrócić do świata realnego, takiego prawdziwego. Teraz życie mi się utrudnia i no, oj, przepraszam. I niedługo koniec. Musimy skończyć z YouTube'em. Nie, nie możemy już dłużej. Niestety. Bo wszystko nam się już tak zaczęło układać. Te egzaminy, wszystko już się nam ułożyło, już nie chcemy dostać pały z egzaminu, a że chodzę do szkoły muzycznej, muszę ćwiczyć, grać na akordeonie. No i przepraszam, ale no to jeszcze odrabianie lekcji. No, a nie jestem jakimś orłem ze wszystkiego. No może z dyktant, ale nie będę się chwalić. No z matmy nie jestem orłem, nie jestem orłem, jestem orłem tylko z dyktant i muszę się teraz uczyć, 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 tak? No i nie, nie chcę o tym rozmawiać, ale historia naszych kochanych, mam nadzieję, że przez jakichś, mm, jakieś osoby, mm, naszych kochanych L P S-ów, czas tych naszych L P S-ów już minął, już, już te L P S-y nie wrócą, nigdy. To ten kanał był tylko na chwilę, nie wiedziałam, że wszystko tak się stanie. Te egzaminy, popisy, wszystko naszło tak nagle i po prostu nie, nie mogę. To mam nadzieję, że niektórzy przynajmniej kochali nasze L P S-y, nasze kochane łapki, cukierka, serduszko, gwiazdka. To się jeszcze w żadnym nie pojawiało. No i no akurat na tym musimy zakończyć. Nie mogę już dłużej. Te egzaminy, wszystko zaczęło się na siebie nakładać. Nie mogę po prostu już. Widzicie, że rzadko tutaj filmiki, mam dopiero trzy, cztery, chyba cztery włącznie z tym. No i już nie mogę, no. Nawet mi kolczyk spadł ze smutku. Ja się smucę, ja chcę być z wami, ale nie mogę. Wszystko nam się już ułożyło i... No i...
Wiem, że, że nie chcecie, no ale chciałam dodać filmik o organizerze, ale nie mogę. Te egzaminy już naszły za szybko. Naszły za szybko i nic tego nie zmieni. Nic, to są egzaminy, a nie... To jest życie realne. Już egzaminy się zaczęły. <sighs> Już miałam trzy z rzędu. Trzy z rzędu. W środę, czwartek, piątek. Trzy egzaminy. No może popis, dwa popisy z tych z rzędu. No może jeden z tańców, ale też trzeba było ciężko ćwiczyć. Teraz już nie mam czasu. No i czas się pożegnać z YouTube'em. Możecie no, oglądać tylko te filmiki, które dodałam, ale trzeciego odcinka Dwie Siostry niestety nie dodam, ponieważ nie mogę. To nie jest do mnie przeznaczone. Dla mnie przeznaczona jest muzyka. Ja gram na akordeonie i chcę zostać muzykiem. No i do tego trzeba ciężko ćwiczyć, a ja nie umiem zagrać takich jakichś już no, super utworów. Hmm. Nawet, no, szkoda słów. Ja po prostu moje L P S już odeszły. Już ich nie będzie. Po prostu one, one były, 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 a teraz, teraz tak jakby znikają. Znikają. Po prostu nie będzie ich. Ja wam mówię. Ja chciałabym jeszcze pobyć w tym kanale, ale nawet... No, przepraszam, ja nie, nie chcę nawet. Ale te egzaminy, wszystko zaczęło się tak na siebie nakładać. Jest takie, takie jakby niesprawiedliwe, no ale w końcu trzeba coś wybrać. Albo wypisać się ze szkoły dla mu-, przyszłych muzyków, albo, albo pożegnać się z YouTube'em. Ja wybrałam to drugie, ponieważ chcę zostać muzykiem i, i szkoda słów, ja przepraszam. Ja, ja przepraszam. No, musimy się pożegnać. To jest koniec z moim YouTube'em. No i L P S, moje przynajmniej, już nie wrócą. Już nigdy nie wróci. Nie wrócę ja, Luna, Natalie, Rachel. Tylko co pamiętam, Kiara. Kiara to była wróżka, Sara.
I pani Anna chyba, no i tam nie pamiętam już wszystkich. Tyle się egzaminów na siebie złożyło, że nawet imion moich potrzebów nie pamiętam. No może pamiętam Natalii i siebie. No i tam za dwa jeszcze pet shopy jakieś. Może trzy. No i teraz czas się pożegnać. Szkoda słów. Ja... Ja... Żegnam się z wami. Pa, pa. Ej, hej, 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 hej. Eee, to był kawał. Zostaję na YouTubie, zostaję na YouTubie. E, Okej, nie mogę zmienić koloru, bo nagrywam przez telefon. Hihi. Ale nagrywam na YouTubie, będę nagrywać na YouTubie, nie smućcie się. Uśmiechy, uśmiechy, nie pisać negatywnych komów, błagam. Subskrybować, jeszcze zostanę, jeszcze zostanę. To był kawał. Właściwie chciałam was nabrać. Choć to nie prima aprilis, prima aprilis, Boże. No to chciałam was nabrać i udało mi się. Hehe. Więc dobra, ja się z wami żegnam. No i zobaczymy się pewnie w odcinku, w jakimś tam filmie. No i więc żegnam się z wami. Widzimy się w jakimś filmiku, więc pa, pa, papciaki.